W tym odcinku przetestujemy sobie Tigera Stardust. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Tiger, informację, że jest to Energy Drink, informację, że jest Stardust, skład produktu, wartość odżywczą, kod kreskowy, informację, że w środku macie 330 ml i informację, że po wypiciu powinniście tą butelkę wyrzucić. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Więc tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma taki zielony, brokatowy kolor. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, niczym on się nie różni od Blacka poziomkowego. Jest dobry, naprawdę mi smakuje. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 3,99. A przy zakupie dwóch sztuk, sztuka wychodzi po 3,50. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny poziomkowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 9 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny.
I na dziś to koniec i papa! Pa.